Cześć, tu Marta. Pozdrawiam wszystkich słuchaczy Radia Kaszëbë.
Edu Inspiracje Łap Dziecko na Dobrym to przestrzeń, w której spotykają się rozmowa, rozwój i relacje. To inicjatywa tworzona z myślą o dzieciach i wszystkich dorosłych, którzy chcą budować bliskość, zrozumienie i wzajemne wsparcie. Gościem Dzień Dobry Kaszuby jest dziś Alicja Rybicka, właścicielka Centrum Edukacyjno-Językowe My Time. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Pani Alicjo, wczoraj Dzień Dziecka, pierwszy dzień czerwca, ale można świętować jeszcze dzisiaj. Tak na rozluźnienie. Ulubiona zabawka z dzieciństwa pani Alicji?
Lalka Ania.
Lalka Ania.
Czemu akurat lalka Ania?
Bo zawsze chciałam mieć tak na imię.
Ania?
Tak.
Ale też na A jest Alicja.
Dokładnie.
Ale Alicja w Krainie Czarów.
A na drugie? A na drugie? Ma pani drugie imię?
Tak, Ewa. Też
Ewa.
Ewa.
ładnie, też ładnie.
Czyli też nie Ania. <laughs> Też ładnie, pewnie, że tak.
Można sobie już zmienić na Anna w sumie.
Nie, już się przyzwyczaiłam.
Nie, zostawimy dokumenty.
Wystarczy, wystarczy. Tak.
Dobrze, pani Anno. To tak będzie <laughs> mówić.
Tak zostanie.
<laughs> Pani Alicjo.
Bo my dzisiaj naszych słuchaczy od samego rana pytamy o ten ambitny plan na dziś. Czy udało go się zrealizować już, albo czy go się uda zrealizować w późniejszym terminie, bo jak wiemy, poniedziałek jest dniem dla chętnych.
No właśnie, my pytamy dzisiaj o te takie plany. Czy jakiś plan jest do zrealizowania na dziś u pani Alicji?
Tak, no ja tutaj dzisiaj jadę do pracy.
Mhm, czyli...
Miałam urlop w zeszłym tygodniu, więc dzisiaj nadrabiam. Także bardzo pracowity dzień dzisiaj będę miała.
A czy też się udało zrealizować ten ambitny plan, że pani do nas dojechała?
Tak, to się udało bardzo. Mąż mnie przywiózł, bo mogło się to inaczej nie udać, więc udało się. To już jest pierwszy punkt odhaczony.
Panie mężu, dziękujemy.
Panie mężu, dziękujemy, że przywiózł pan bezpiecznie panią Alicję do nas, ale teraz już przechodzimy do Edu Inspiracji. Skąd się wziął pomysł inicjatywy Edu Inspiracje? Co to jest i co jest głównym celem?
Pomysł Edu Inspiracji powstał w współpracy Centrum Edukacyjno-Językowego My Time z Fundacją Edurela. Składa on się z dwóch części. Jest to konkurs i jest to konferencja. I jest to też jakby część takiego głównego ideowątku Łap ich na dobrym. Chodzi o to, że w dzisiejszym pędzącym świecie wszystkim nam bardzo zależy i wszyscy mamy potrzebę tego, aby być zauważonym, docenionym, no i potrzebnym, zarówno my dorośli, jak i dzieci. Stąd też Edu Inspiracje Łap Dziecko na Dobrym powstało, jest to taka inicjatywa stworzona z myślą o dzieciach, ale też i o dorosłych, którzy chcą budować bliskość, którzy chcą budować relacje i takie wzajemne wsparcie z dziećmi. Chodzi o to, że chcemy dać rodzicom taką chwilę zatrzymania, refleksji. Chcemy też im pokazać, że dobre relacje z dzieckiem powstają od podstawowych rzeczy, od bycia razem, od właśnie tej obecności, od uważności, od zrozumienia. Tylko tyle i aż tyle.
Czy to wynika z tego, że my, rodzice, mało czasu poświęcamy dzieciom w dzisiejszych czasach?
Myślę, że tak.
Mhm.
Myślę, że dzisiejszy świat jest taki pełen, jest bardzo szybki, jest przebodźcowany. I sama jestem mamą dwóch nastolatków i bardzo często mam takie wrażenie, że jednak mniej czasu poświęcam moim synom niż moi rodzice poświęcali mi 40 czy 30 lat temu.
Mhm.
I jakby nie wynika to z tego, że my nie chcemy, że my rodzice nie chcemy, tylko po prostu świat jest teraz taki pędzący bardzo.
I my gonimy?
Tak.
Mhm. Pani Alicjo, bo wspomniała pani, że jest to konkurs fotograficzny Łap Dziecko na Dobrym.
Mhm.
Dlaczego w ogóle warto wziąć udział w nim udział? No i przede wszystkim, na czym polega ten konkurs fotograficzny? O co chodzi?
Tak jest. Konkurs fotograficzny skierowany jest do wszystkich rodziców, którzy właśnie chcą uchwycić w kadrze coś pięknego, coś prawdziwego. Ten moment, w którym ich dziecko okazuje dobroć, troskę, radość, ciekawość świata, nie wiem, empatię. Tutaj nie trzeba być profesjonalnym fotografem, nie trzeba mieć świetnego sprzętu, to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby skierować tą uważność na dziecko i żeby pokazać te emocje.
Czy dziecko ma być w roli głównej?
Tak, dokładnie dziecko ma być w roli głównej.
Odrabiające lekcje, bawiące się, rysujące?
Na przykład. Dokładnie, dokładnie tak. Konkurs rozpoczął się już tydzień temu, w Dzień Matki. Będzie trwał do 17 sierpnia do godziny 12. Wtedy też specjalnie powołane jury wyłoni 15 prac finałowych. Z tych 15 prac potem przyznamy trzy pierwsze nagrody równorzędne. Tutaj ogromnie zachęcam, ponieważ no, oprócz tej wartości dodanej, czyli tego momentu spędzonego z naszym dzieckiem, kiedy będziemy robić mu zdjęcie, to naprawdę nagrody są bardzo zacne, ponieważ nagrody są o wartości około 2000 złotych. Mamy tam między innymi, udało nam się pozyskać tutaj wspaniałych partnerów, którzy nam te nagrody ufundowali. Mamy między innymi pobyt w jednym z hoteli w Gołubiu, mamy kurs nurkowania, mamy oczywiście voucher na naukę języka angielskiego, no i też mamy lekcję gry w golfa. Więc naprawdę nagrody myślę, że są zacne. Bardzo, bardzo tutaj zachęcam do udziału w tym konkursie. Nagrody zostaną wręczone i tych trzech głównych laureatów ogłosimy podczas Edu Inspiracje, podczas tej konferencji, która odbędzie się 6 września w Żukowie.
No właśnie, zanim przejdziemy do tej konferencji, do tych spotkań, to ja bym chciał zapytać, bo pani wspomniała, że te prace i ten konkurs już rozpoczął się od Dnia Matki, czyli od 26 maja.
Mhm. Tak. Mhm.
Już te prace spływają. Jaka jest tematyka tych prac? No, mhm.
Te prace, chodzi o to, żeby złapać swoje dziecko na czymś dobrym, tak?
Ale te prace, które już wpłynęły do was,
Tak, to właśnie są takie prace, gdzie mamy dzieci, na przykład dziecko, które bawi się z psem, dziecko, które bawi się z kolegą, dziecko, które sprząta. Tutaj chodzi o to, żeby złapać swoje dziecko na czymś wartościowym.
Ciekawe, czy to sprzątanie było tak pod zdjęcie robione, czy <laughs> rzeczywiście było dziecko przyłapane na dobrym.
Tego nie wiemy.
Ale jest zdjęcie, jest dziecko, które występuje w roli głównej.
Ale jest.
Dokładnie.
Tak, Pani Alicjo, bo wspomniała Pani tutaj temat tej konferencji. Co czeka uczestników podczas spotkania edu.INSPIRACJE i jakie tematy będą poruszane na tej konferencji?
Tak, konferencja jest bezpłatna, jest pełna inspiracji, będzie pełna inspiracji i praktycznej wiedzy. Jej głównym celem jest takie tworzenie przestrzeni do rozmowy, refleksji właśnie wokół tego, jak budować autentyczne, pełne zrozumienia relacje z dziećmi. Myślę, że poruszymy tutaj bardzo ważne tematy, które już nieraz poruszone były, ale zawsze warto o nich mówić. Między innymi o tym, jak zauważać i wzmacniać mocne strony dziecka, jak mieć więcej frajdy z macierzyństwa, jak łapać dziecko na dobrym nie tylko aparatem, ale też sercem. I myślę, że warto tutaj też porozmawiać o tym, jak relacje nas dorosłych, czyli na przykład na płaszczyźnie nauczyciel-rodzic, wpływają na rozwój i emocje dziecka. No i też myślę, że kolejnym bardzo ważnym tematem jest to, jak media społecznościowe wpływają na właśnie rozwój emocjonalny, poznawczy i społeczny dziecka i jakie niosą za sobą też zagrożenia.
Mówiła Pani, że wstęp wolny na tę konferencję, to powiedzmy kiedy i gdzie.
Konferencja odbędzie się 6 września w Ośrodku Kultury i Sportu w Żukowie.
<laughs> Dobrze. Co chciałaby pani przekazać osobom, które no, zastanawiają się jeszcze nad wzięciem
Mhm.
w tym konkursie udziału?
Jeżeli chodzi o konkurs, to tak naprawdę myślę, że tutaj nie ma się co zastanawiać. Wystarczy wziąć aparat, pstryknąć zdjęcie swojemu dziecku, bo tych chwil wartościowych naszych dzieci naprawdę jest mnóstwo. Tylko musimy je zauważyć.
A dlaczego akurat wybraliście te zagadnienia?
Ponieważ ja pracuję w branży edukacyjnej, kiedyś pracowałam w szkole i relacje z dziećmi są bardzo bliskie mojemu sercu.
W jaki sposób można się zaangażować lub wziąć udział i gdzie szukać informacji?
Wszystkie informacje dotyczące konkursu i dotyczące konferencji są zamieszczone na naszej stronie internetowej www.mytime.edu.pl w zakładce edu.INSPIRACJE. Mamy też tam formularz zgłoszeniowy, przez który można przesłać pracę i też formularz zgłoszeniowy na konferencję, ponieważ tam ilość miejsc jest ograniczona.
Czy niezdecydowanych zapraszamy? Bierzcie aparat, bierzcie telefon i róbcie, uchwyćcie te piękne zdjęcia swoich pociech w dowolnej sytuacji.
Oczywiście, że tak. Oczywiście.
Nagrody są zacne, jak wspomniała Pani Alicja, więc warto wziąć udział.
Tak.
Drodzy Państwo, jeżeli ktoś się jeszcze nie zdecydował, to przypominamy, taki konkurs jest, Łap Dziecko na Dobrym, czyli trzeba to dziecko swoim na dobrym po prostu przyłapać.
Tak, myślę, że tutaj jeszcze warto dodać, że wszystkie informacje też będą na bieżąco na naszym fanpage'u My Time. Natomiast bardzo ważna informacja to to, że patronat honorowy nad całą Patronat honorowy nad całą tutaj inicjatywą, czyli i nad konkursem, i nad konferencją objęła Maryla Żmucińska, czyli burmistrz gminy Żukowo i pan starosta kartuski Bogdan Łapa, za co bardzo serdecznie dziękujemy.
Ja jeszcze do tych nawiązaniu do tych prac, które już przyszły do... Je można już gdzieś zobaczyć? Nie, nie są opublikowane.
Nie, nie, nie.
Taka ściąga mogła być, no.
Wiesz, jakbyś zobaczył, mógłbyś się zainspirować, a to trzeba
Tak, dokładnie.
Dokładnie, dokładnie.
o tym, żeby to było oryginalne i żeby to były własne pomysły. Jeszcze na zakończenie już chciałam zapytać o długoterminowe plany zespołu Edu Inspiracje. Zamierzacie kontynuować tę inicjatywę w przyszłości?
Tak, bardzo byśmy chcieli, żeby była to taka cykliczna inicjatywa, coroczna inicjatywa. Nawet już mamy pomysł na przyszły rok, ale nie zdradzę w tej chwili.
Czyli wiem, ale nie powiem.
Tak.
Alicja Rybicka, właścicielka Centrum Edukacyjno-Językowe My Time, była dziś naszym i Państwa gościem. Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję również.
Radio Kaszëbë.